Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CS-a na moim kanale, oczywiście ze Skrzydłowego i dzisiaj gramy sobie po raz kolejny, oczywiście z osobą z Ryba Teamu, dzisiaj ze mną jest akurat Koper. Słuchajcie, zgromadziliśmy się tutaj w ten jakże przepiękny poniedziałek po to, abym nareszcie wbił Silver Elite'a. Ja chcę to dzisiaj na odcinku wbić, ponieważ na poprzednim odcinku próbowaliśmy, się nam nie udało. Dwa odcinki wcześniej wiadomo, że też, a naprawdę bardzo dobrze nam szło. Także mam nadzieję, że dzisiaj na tym odcinku się to właśnie osiągnąć uda. Przypominam o subskrybowaniu mojego kanału, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, o zostawieniu komentarza oraz o wejściu na TRADEIT.GG, ponieważ z moim kodem, czyli kodem RYBAVENRYBA, macie 35% bonusu oraz aż do $5 do pierwszej wymiany. Także jeżeli chcecie wymienić swoje skiny, to właśnie na tej stronie możecie to zrobić, a tymczasem już lecimy. Kolejny odcinek już właśnie rozpoczynamy i kolejny zawodnik Ryba Teamu, czyli Puf Koper. I to jest oczywiście zawodnik Ryba Teamu, który jest już z nami od dawna. Jest on całkiem dobrym zawodnikiem, ma taką samą rangę jak ja, czyli Silver 4. Fajnie się w sumie z nami gra, bardzo często w sumie razem gramy i jakoś to właśnie nam wychodzi. A, i w sumie również wam muszę powiedzieć, że niedługo na kanał wleci remix taki fajny, w sensie taka składanka remiksowa, takie dzikie miksy wlecą na kanał. Ja wam w ogóle tą składankę puszczałem na live i podobno chcieliście, żebym właśnie ją wstawił na kanał.
No do the flashbang.
Bardzo fajnie. To w sumie bardziej taka muzyka do auta trochę, ale w sumie tak od czasu do czasu sobie można również takie remiksy, jeżeli ktoś lubi, to sobie można właśnie posłuchać. Dobra, ja tutaj już właśnie wkraczam. No i wkroczyłem. I nie wiem, gdzie będzie mój przeciwnik. O, mamy to! Wylazł mi bardzo tak nagle, więc w sumie sam do końca nie wiedziałem, czy mi się go uda pokonać, czy nie. No ale się udało, więc lecimy dalej. Też w sumie proszę was w komentarzach o jakieś porady. Czy ja mam na przykład robić dłuższe odcinki? Czy ja mam na przykład coś zmienić? Czy ja mam na przykład grać również inne tryby, nie tylko skrzydłowe? Czy może byście chcieli jednak więcej Minecrafta na kanale? No to jest jakby wasza decyzja. Kurde! Nie, <laughs> ale mnie porobił. Jest tam na schodach jak coś. Kurde, skończyła mi się amunicja w akaczu. Ja tak chciałem właśnie pewnie wjechać. Dobra, dobrze, Koper. Jednostronne spotkanie. Jeżeli może dobrze mi się uda pofragować, to nareszcie może Silver Elite nam się uda wbić. Mam nadzieję, że tak się też stanie. No fajnie by było, naprawdę fajnie by było. Pójdę zobaczyć tutaj. Tam się coś dzieje, tam się strzelają.
No do the flashbang.
Dobrze, Koper. Też w sumie nie wiem, czy ja mam robić odcinki po jednej gierce, czy po dwie. No bo w sumie jak tak montuję, to moim zdaniem w dobie TikToka, kiedy filmy zazwyczaj trwają po kilkadziesiąt sekund nawet, albo nawet mogą być krótsze filmy, to nie ma szans moim zdaniem, w sensie wiem, że są osoby, które by coś takiego oglądały, ale moim zdaniem po prostu robienie filmów 15-minutowych nie ma jakby jakiegoś takiego sensownego wytłumaczenia. Więc moim zdaniem takie filmy po właśnie 7-8 minut, tak jak ja właśnie zawsze wstawiam z CS-a.
Ja mam teraz Niko jeszcze w końcu.
O.
Kurde, widziałem go. Widziałem go przez chwilę. Kurde. Nie mam smoke'a jeszcze, no czemu ja smoke'ów nie kupuję?
Telefon.
No nie wiem, widzowie. Ej, może to siądzie? No nie, no tak mało zabrakło, no. Ja nawet nie wiedziałem, gdzie on jest, ja zawsze mam problem, żeby zlokalizować.
Właśnie dlatego? A ty masz teraz słuchawki.
No tak, no normalnie, no ale no to kurde, co jest? Jakby go nigdzie nie było, patrzę dół, prawo, lewo, nigdzie go nie ma. Co jest? Co jest, co jest, co jest? Co jest? Gdzie on jest? Nie wiem, chyba gdzieś na dole. Dobra, jednego mamy. Dawaj ryba, dawaj, dawaj. Trzeba wierzyć w swoje umiejętności. Trzeba wierzyć w siebie zawsze, pamiętajcie o tym. Co to jest? Ciekawi mnie, czy w ogóle... Aha. No to nieźle, że ja go w ogóle nie widziałem. W sensie on pewnie mnie widział szybciej, bo tak bardzo on mi się zlał z tym, co jest po lewej stronie. Kurde. Ale lipa. Dobra, elegancko. Ta broń to jest jednak Ace Shotguna. Ace Shotguna jeszcze z takiego średniego shotguna, bo to jest ten shotgun, który on bardzo mocno bije, ale bardzo wolno strzela i ma bardzo mało amunicji w magazynku. No to Ace'ik z takiego shotguna. Ja wiem, że to jest skrzydłowy oczywiście. To nie jest normalny ace, bo to jest tylko ace na dwie osoby, ale i tak całkiem fajnie. Oho. No to już jest po grze. AWP. On nie trafia nic z tej AWP. On nic nie potrafi. Dobra, widzowie, muszę przeładować, dlatego że ja w ogóle nie mam tego. Gdzie jest w ogóle paka? Jakbym chociaż pakę namierzył. Dobra, tu jest paka. Widzowie, czy to będzie pierwszy ninja w historii? No sekundy zabrakło, no. On jeszcze mu nice pisze. No kurde, a to by było fajne, jakby mi się taki defuse udał, tak szczerze. W sensie on mógł bardzo łatwo wjechać z noża, ale nie spodziewałem się, że on aż tak bardzo będzie wiedział dokładnie, w którym miejscu ta paka leży, no bo jak się tak podkłada, to się raczej za bardzo nie myśli tak na szybko. Kurde, ale zrąbałem tak szczerze, mocno to zrąbałem, bo ja w sumie mogłem też wziąć nóż. Albo po prostu, chociaż kurde nie, w sumie miałem AWP. Moim zdaniem to podniesienie tej AWP to był największy błąd. W sensie, no wiadomo, mogła mi się przydać. Ale jak była paka już, w sensie jak już leżała paka, dostał chyba heada. Pobawimy się z nim. Przetrzymamy go, żeby nie zdążył rozbroić. A, dobra, już koper. Aha, 97 w dwóch, super. No nie wiem, może smoke'a weźmiemy, chociaż nie, na razie nie będziemy brali w sumie. Weźmiemy, dobra, wezmę widzowie Digla. Ja jestem bardzo słaby z Digla, ale wezmę Digla, bo może coś się uda właśnie postrzelać. No, koper, kurde, zaraz bym zginął przez ciebie. Zabrał mi 88 HP jakimś cudem.
Ja nie mam nic, widzowie. Tam się coś dzieje, idę mu chyba. Dobra! Dobrze! W sumie to ja pójdę może teraz tędy, rzucę im jakiegoś flesza i może drugiego flesza im rzucę tak. Aha, no to zarąbiście, no to kolejny flash do kolekcji. Świetnych granatów ryba Venryba. Dobrze, ale Koper jak wlatuje.
Widzę, że taktyka na nie jakość, ale pojemność.
No dosłownie, dosłownie. Podkładam. Aha. Dobra, może być tak, będzie zasłona. O kurde, on tutaj tędy chciał wejść. Koper rozwala system. Koper rozwala system. Przeciwnicy już się denerwują, a Koper to normalnie dzisiaj tak ciśnie tych przeciwników, że to jest, widzowie, po prostu poezja. To jest, widzowie, poezja. Pójdę dołem. Co tam się dzieje? Przepraszam, kurde! Kurde, sorry, co ja zrobiłem w ogóle? <laughs> Ja cię strzeliłem, bo ty mi ja chciałem z Negewa, a ty już miałeś bardzo mało HP, ja myślałem, że ten.
Nie, dobra, dobra.
No to jest jednak urok pierwszego meczu, to jest urok pierwszego meczu tak zwany, nie? Tak to się ładnie mówi po polsku. Widzowie, wchodzimy. Ja wkraczam do akcji, ja tam jakiś smoke daję. Dobra, widzowie, wkroczyliśmy. Dobra. Przez smoke'a, przez ścianę w ogóle. Nie ma co. Flash. O kurde. O kurde. O kurde. Słyszałem jakiś nóż.
Chłopco mnie nożować za co?
No właśnie słyszałem. On tu przyjdzie, to ja tu walnę. Idzie od tych drzwi tylnych, no super. Nie pikuj na niego, nie pikuj na niego, schowaj się gdzieś. No i pięknie. Widzowie, bardzo ciekawy odcinek. Moim zdaniem bardzo ciekawy odcinek. Co, dostanę coś? Nie dostanę nic. Ale on możliwe dostanie silver, bo to był bardzo dobry mecz, tak szczerze. On coś dostanie, ja chyba nic nie dostanę, ale on może dostanie. No nie... O! No kurde, że ja za aż tak słaby mecz dostaję Silver Elite. Widzowie, no po prostu mnie olśniło. Jak dobrze gram, to nie dostaję, jak badziewnie gram, to dostaję. Dobra, widzowie, mamy Silver Elite'a. No ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. No szczerze jestem zaskoczony, ale jestem bardzo zadowolony, ponieważ Silver Elite się jednak udało wbić na tym właśnie odcinku, tak jak również podejrzewałem. Zostawcie łapeczkę w górę, no i co, widzimy się jutro na odcinku i siema siema.